Cześć, z tej strony Mrówka, witam Was w 12. odcinku Mrówkacastu, czyli podcastu o tym, co czytać, kiedy nie ma co czytać. 5 powodów, dla których warto sięgnąć po 4 książki na nadchodzący tydzień. A jeżeli po wysłuchaniu tego odcinka dalej będziecie mieli niedosyt recenzji książkowych, to zapraszam Was na swoją codziennie aktualizowaną stronę z recenzjami i wywiadami tu-czytam blogspot.com. No to zaczynamy. Pierwsza książka w tym tygodniu to Iwona Banach, Instytut. Wydawnictwo Dragon, Bielsko-Biała 2025. Jeżeli kojarzycie Iwonę Banach z takich dowcipnych, zabawnych i mocno chaotycznych kryminałów rozrywkowych, to Instytut jest z zupełnie innej bajki. To jest thriller i to thriller zupełnie na poważnie. Autorka udowadnia, że nie obce są jej też inne gatunki, nie musi tworzyć komedii kryminalnych w dość powtarzalnym stylu, ale potrafi swobodnie operować także w innych rozrywkowych gatunkach i Instytut jest tego doskonałym przykładem. Iwona Banach jest zwykle kojarzona z zabawnym i kolorowym chaosem. Tutaj nie ma o tym mowy. W dodatku autorka sięga po temat dość mocno kontrowersyjny i dość odpychający dla części odbiorców, dlatego że główna krzywda, jaka tutaj się dzieje, dzieje się dzieciom albo nastolatkom, dzieje się tym ludziom, którzy powinni być najbardziej chronieni w społeczeństwie. Tutaj właśnie tej ochrony dla najmłodszych zupełnie nie ma i Iwona Banach część odbiorców może przez to zaszokować. Jedno u tej autorki zostaje. Mamy tutaj do czynienia z małym miasteczkiem, które ma swoje tajemnice i swoje lokalne zwyczaje. I tutaj tym lokalnym zwyczajem jest Instytut. PRL-owski zakład, który ma dawać schronienie dzieciom z niepełnosprawnościami, a w rzeczywistości służy do rozmaitych medycznych i nie tylko medycznych eksperymentów. Ale o tym autorka będzie informować czytelników w miarę rozwoju fabuły. Nie odkryje wszystkich kart na początku, więc ja tego nie będę robić. Jest tutaj bardzo, ale to bardzo mocny temat. To na pewno nie będzie książka rozrywkowa dla wszystkich, przynajmniej nie wszyscy odbiorą ją jako powieść rozrywkową, nawet jeżeli są fanami thrillerów. Ale dzieje się tutaj coś wyjątkowego w obrębie narracji, w samej literackości książki. Istnieje coś takiego jak narrator zbiorowy jednej części relacji. Jedna część to narrator trzecioosobowy, ten, który jest wszystko wiedzący, który jest zdystansowany od akcji. Natomiast druga część to sedno wydarzeń rejestrowane przez jedną osobę, ale kilka charakterów. Autorka decyduje się tutaj na wniknięcie w głąb umysłu prawdopodobnie dziecka, bohaterki, która ma swoje imię i nazwisko, ale ma też aż 4 tożsamości. I to te tożsamości same w sobie nie są zwyczajnymi charakterami przełożonymi z codzienności, bo mamy tutaj na przykład chłopca o 4 twarzach, mamy tutaj czarownicę i mamy tutaj dziewczynkę, która ciągle mdleje.
I o co chodzi z poszczególnymi osobowościami, charakterami, dowiemy się też w miarę rozwoju akcji, w miarę upływu opowieści, ale będzie tu mnóstwo miejsca na interpretację nieznanego, na to, żeby stopniowo odsłaniać tajemnicę chorej prawdopodobnie na schizofrenię dziewczynki. I ten zabieg naprawdę do tomu przyciąga. Bez względu na to, jakie macie podejście do tematu krzywdy dzieci w literaturze rozrywkowej, możecie zajrzeć do Instytutu właśnie po to, żeby sprawdzić, jak Iwona Banach rozprawia się z pomysłem na oryginalną narrację. Bo ten zabieg przeplatania wypowiedzi ogólnych wypowiedziami bohaterów nie jest w literaturze rozrywkowej nowy. Jest nawet jednym z często proponowanych na warsztatach z kreatywnego pisania chwytów, ale Iwona Banach wynosi go na nowy poziom. Sprawia, że zupełnie inaczej patrzy się na tę książkę, zupełnie inaczej się ją czyta i zupełnie inaczej odbiera się bohaterów. Ma specjalny pomysł na 4, później 5 charakterów mieszczących się w jednej postaci i co ciekawe, pozwala im na odkrywczą naiwność. Wiadomo, że mamy tutaj do czynienia z wielogłosowością w umyśle dziecka i to dziecko interpretuje sobie rzeczywistość po swojemu, do tego stopnia po swojemu, że kiedy nie rozumie jakiegoś pojęcia zasłyszanego od dorosłych, to przypisuje mu własne kategorie i własne kwalifikacje. I tak jest na przykład z adopcją, która będzie pachniała ziemią, tak jest na przykład z czwartkowymi zupami i takich elementów kreujących postać, kreujących charaktery, autorka wplata tu dużo, dużo więcej. Iwona Banach zaskakuje w tej książce literacko i to zaskakuje bardzo pozytywnie. Jeżeli do tej pory ta autorka odstraszała was trochę swoją swobodą twórczą w zakresie komedii kryminalnych, to tutaj zachowuje się jak rasowa autorka thrillerów. Naprawdę wie, jak stworzyć literacką grozę i wie, jak zawładnąć waszymi emocjami na czas lektury. Tak naprawdę ta książka to jest trochę przeciwległy biegun jej dotychczasowej twórczości. Ambitny, chociaż dalej rozrywkowy, eksperymentalny, zaskakujący, ciekawy i bardzo twórczy. Tak naprawdę Instytut to jest książka, którą czyta się jednym tchem, czyta się z zafascynowaniem i do tego czyta się, żeby poznać zasady konstrukcji świata przedstawionego. Bo nie ma tutaj miejsca ani na rozpieszczanie bohaterów, ani na tworzenie im schronienia czy azylu. Jest za to zestaw wymyślnych tortur, które mogą zafundować człowiekowi najbliżsi. I to jest powieść bardzo dojrzała. Nie znaczy to, że Iwona Banach oczywiście przestanie tworzyć to, z czego jest najbardziej znana, ale udowadnia swoim czytelnikom, że może w literaturze rozrywkowej powiedzieć wiele i że ma tak naprawdę niekończące się zestawy pomysłów, które nie powtarzają tego, przez co już odnosiła sukcesy na rynku wydawniczym. Instytut sprawdza się jako thriller. Trzeba o tym pamiętać, że to gatunek rządzący się swoimi regułami, ale jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę mrocznej lektury, niekoniecznie z wielkim rozlewem krwi, a jednak trzymającej stale w napięciu, to może po tę książkę właśnie sięgnąć.
Drugi tom na ten tydzień będzie troszeczkę bardziej kojący, a właściwie z przeciwległego bieguna. Krystyna Mirek, Światło gwiazd, wydawnictwo Harde, Warszawa 2025 i to jest wznowienie po 6 latach. Być może jeżeli śledzicie twórczość Krystyny Mirek, zetknęliście się z takim cyklem jak cykl Willa pod kasztanem. Światło gwiazd to jest właśnie tom domykający cykl Willa pod kasztanem. Ta seria miała już kilka odsłon rozłożonych w czasie i ostatni tom można czytać jako zamknięcie oczywiście, ale można też czytać jako zupełnie osobną powieść, która bardzo, ale to bardzo subtelnie skieruje Was do poprzednich książek, bo będziecie ciekawi choćby tego, dlaczego żona i kochanka bardzo dobrze się ze sobą dogadują, mieszkają razem i zdecydowały się prowadzić wspólne życie. To są takie niespodzianki, które płyną bezpośrednio z fabuły, ale Krystyna Mirek nie zamierza tworzyć tutaj reklamy własnych książek. Ona wie, że czytelniczki wrócą do tego, co już sprawdzone, i do tego, co kojące i do tego, co zapewniało im wcześniej ucieczkę od zwyczajności. Willa pod kasztanem, wielki dom prowadzony przez panią Kalinę, to jest azyl, to jest miejsce dla ludzi z problemami albo dla ludzi po przejściach, a teraz trafiają do niej ci, którzy muszą uporządkować swoje życie i potrzebują na chwilę wyłączyć się ze zwyczajnego świata. Babcia Kalina ma dobre serce, ona przygarnie każdego potrzebującego, nawet jeżeli ona sama czuje się trochę zmęczona prowadzeniem tak wielkiego domu, bo nawet jeżeli ma wsparcie w postaci bardzo sympatycznego sąsiada, z którym przeżywa miłość w dojrzałym wieku, to jednak sama musi ogarniać rzeczywistość domową i dbać o to, żeby wszyscy pod jej dachem czuli się dobrze. Babcia Kalina ma tego trochę dosyć, ale nie może przecież odmówić pomocy tym wszystkim, którzy szukają własnego miejsca. A własnego miejsca szuka przede wszystkim młodsze pokolenie. Młodsze pokolenie, które jeszcze popełnia błędy, jeszcze nie zdaje sobie sprawy z siły, jakości i ze znaczenia związków w codziennym życiu. Jest tutaj kilka różnych historii okołomiłosnych, ale Krystyna Mirek rezygnuje tym razem z oczywistych bajkowych rozwiązań. Tutaj na przyszłe szczęście trzeba sobie bardzo poważnie zapracować, a czasami zdarza się, że pojawiają się wręcz konflikty iście szekspirowskie, takie, w których dzieci występują przeciwko swoim rodzicom i takie, w których wzajemne zrozumienie na moment musi zostać wygaszone, tylko po to, żeby uświadomić odbiorcom, co w życiu może być naprawdę ważne. Krystyna Mirek nie karmi tutaj tanimi obietnicami. Jest z czytelniczkami szczera, funduje im trochę huśtawkę emocjonalną, sporo silnych przeżyć, ale jednocześnie, ponieważ zbudowała już schronienie, zdaje sobie sprawę z tego, że wszystko się w końcu jakoś ułoży i wie, że czytelniczki też są o tym przekonane. Ta powieść nie jest zbudowana na schematach, to znaczy oczywiście można się domyślić, jak rozwiną się poszczególne wątki, chociaż to nie zawsze podąży w kierunku pożądanym przez bohaterów. Natomiast autorka rezygnuje z kolejn scenariuszowych. To nie jest takie proste czytadło, w którym od razu wiadomo, co się wydarzy. Trzeba będzie na rozwiązania troszkę poczekać.
A ponieważ autorka stawia na zbudowanie schronienia przed problemami, zapewni takie schronienie także czytelniczkom. Ta książka to lektura dla tych, którzy potrzebują oderwania od rzeczywistości, oderwania od przyziemnych problemów, na moment przeniesienia się do innego, bardziej beztroskiego i bardziej idealistycznego świata. Krystyna Mirek zresztą przyzwyczaiła już swoje czytelniczki do tego, że w obyczajówkach doskonale wie, co zrobić, żeby na pierwszym planie znalazła się zgodność z własnymi uczuciami, żeby znalazło się życie według własnych wartości, niezależnie od tego, za jaką cenę. Krystyna Mirek przypomina, że radość można znaleźć w każdym wieku, podobnie jak miłość, i że należy podążać za marzeniami, nie bać się otwartości, nie bać się przyszłych zmian, bo one mogą przynieść tylko poprawę losu. To jest chyba jedyne, co autorka tak naprawdę chce przekazać czytelniczkom. Żeby nie zatrzymywały się, nie czekały na odmianę losu, tylko same wzięły sprawę w swoje ręce i żeby wykorzystywały szanse, które przynosi im życie. Trzecia książka w tym tygodniu to Katy Hessel, Sztuka twórczego życia. 366 inspiracji od artystek i artystów, by żyć kreatywnie każdego dnia. Wydawnictwo Marginesy, Warszawa 2025. Słuchajcie, ta dosyć potężna książka składa się z 366 rozdziałów, krótkich, konkretnych i o jasno określonej strukturze i ma zachęcić czytelników do zastanowienia się nad odbiorem sztuki i nad ich udziałem w tej sztuki tworzeniu. Autorka decyduje się każdy rozdział rozpocząć motywującym cytatem, przeważnie wypowiedzią jakiejś artystki, dużo rzadziej artysty. Wybiera do tego celu twórców raczej mniej kojarzonych, chociaż zdarzają się i nazwiska z pierwszych stron gazet. Ten motywujący cytat jest wprowadzeniem do zadania, które przygotowuje dla czytelników. Owo zadanie obudowuje zwykle jednoakapitowym komentarzem, tak żeby nikt nie miał wątpliwości co do przesłania, co do znaczenia swoich zachowań, czy do sensowności wprowadzanej właśnie w życie zmiany. A na samym końcu pojawia się notka biograficzna w przypisie, tak żeby można było poznać konkretnych autorów, dowiedzieć się o nich czegoś więcej, jeżeli faktycznie staliby się akurat w tym momencie inspiracją. Od czasu do czasu pojawiają się czarno-białe reprodukcje wybranych dzieł, ale nie jest to norma i nie jest to też specjalnie potrzebne w lekturze, więc pełnią tutaj funkcję tylko graficznego ozdobnika. Katy Hessel zakłada, że lektura kolejnych rozdziałów nie zajmie czytelnikom więcej niż 5 minut każdego dnia. Jeżeli doliczyć do tego jeszcze, powiedzmy, refleksję nad sobą, czy próbę uchwycenia odpowiedzi na pytanie zadane przez autorkę, może to się rozciągnąć na przykład do kwadransa, ale faktycznie książka jest tak przygotowana, żeby nie czytać jej jednym tchem. Autorka chce tutaj uwrażliwiać na odbiór sztuki, chce nauczyć przyglądania się arcydziełom i pośrednio też wyrażania siebie przez twórczość. Nie jest to taki typowy podręcznik kreatywności, w którym każdego dnia dostaniecie zadanie typu narysuj siebie, powiedz coś o sobie tylko na literę P, albo przeczytaj jakąś książkę. Zupełnie nie. To jest książka, która ma służyć refleksji nad dziełami. Mamy się przyjrzeć na przykład sposobowi prezentacji jakiegoś tematu, ewentualnie użytym narzędziom czy rodzajowi farb.
sprawdzeniu, w jaki sposób autor mógł wyrazić siebie dzięki dostępnym narzędziom i materiałom. I ta refleksja nad odbiorem sztuki ma dopiero pobudzić kreatywność czytelników. Ten pomysł na książkę sprawi, że ta książka nie ma właściwie szansy znużyć, nawet jeżeli wydaje się, że troszkę mało autorka przygotowała faktycznych inspiracji, ale cały jej program rozpisany na miesiące refleksje nad sobą i nad sztuką równocześnie ma prowadzić do zmiany na lepsze, do zatrzymania się nad rzeczywistością, do zatrzymania się w tym codziennym pędzie i do sprawdzania, co sztuka dzisiaj może nam zapewnić. Przy okazji jest to sposób na zwrócenie uwagi na mniej znanych artystów, być może próba zainteresowania ich dziełami, być może próba sięgnięcia po coś innego w przebodźcowanym świecie. I jeżeli ktoś potrzebuje na nadchodzący rok zmian w zakresie własnej obecności w świecie kultury i sztuki, to być może ten tom będzie pierwszym krokiem w dobrą stronę. Ta książka przede wszystkim uwrażliwia na odbiór sztuki. Jest rodzajem nietypowego przewodnika, nietypowego dlatego, że nie koncentruje się na sztuce, a na samym odbiorcy i pokazuje, w jaki sposób przekuwać doświadczenia estetyczne na swoją codzienność. Więc jeżeli jesteście artystami, którzy potrzebują podpowiedzi, jak wyjść z impasu, jak pokonać blokady twórcze, to raczej na tym poradniku nie skorzystacie. Natomiast jeżeli jesteście takimi zwykłymi zjadaczami chleba, którzy nie przeżyli nigdy męki twórczej i nie potrzebują rozwijać własnej kreatywności, to być może w tej książce znajdziecie coś właśnie dla siebie. Warto sprawdzić. Na sam koniec kącik dla dzieci. Laura Knowles, Tajemnice świata. Wszystko, co dziwne i niewyjaśnione na naszej planecie. Wydawnictwo Kropka, Warszawa 2025. To jest książka dla dzieci i młodzieży. Autorka przenosi odbiorców przez różne kultury, różne doświadczenia i różne rzeczywistości po to, żeby pokazać, jak funkcjonowała wyobraźnia ludzka i w jaki sposób niewytłumaczalne często zjawiska społeczeństwa obudowywały sobie własnymi legendami czy wierzeniami. I tak mamy tutaj opowieści o potworze z Loch Ness, mamy tutaj opowieści o Yeti, ale mamy też opowieści o UFO i o spotkaniach z kosmitami. Mamy przegląd różnych kultur, różnych legend i przez to też różnej społecznej wyobraźni, bo to przecież bezpośrednio się przekłada. Są tu na przykład zagadkowe światła, które rozbłyskują w miejscach, gdzie nie ma ani elektryczności, ani żadnych zabudowań. Muszą się brać z jakiegoś zjawiska przyrodniczego, ale ponieważ ludzie nie są w stanie odkryć przyczyn tajemniczego światła, dobudowują sobie do tego określone historie. Takich zagadek i nietypowych historii jest tutaj mnóstwo. W zasadzie co rozkładówka mamy inny temat. Wszystkie rozpisane są w takim stylu, który znamy dzisiaj z picturebooków edukacyjnych, to znaczy rysunki z podpisami, albo obrazki z podpisami, albo grafiki z podpisami, albo zdjęcia, albo zdjęcia tworzone przy użyciu sztucznej inteligencji, co zostaje zresztą tutaj zaznaczone, że mamy do czynienia z artystycznymi próbami uchwycenia tego, co nieznane.
W związku z tym chodzi tylko o to, żeby przyciągnąć uwagę najmłodszych odbiorców i zatrzymać ją na ciekawostkach czy na faktycznie dziwnych zjawiskach. Jeżeli jakaś zagadka została już rozwiązana, autorka najpierw prezentuje ją jako zadanie podsycające ciekawość, a dopiero na końcu opowiada o tym, jak doszło do odkrycia prawdy i co właściwie kryje się pod tajemnicą. Pojawiają się też w tej książce rozmaite hipotezy i przypuszczenia, często takie, które nie doczekały się jeszcze rozwiązania i liczą na swoich badaczy, którzy raz na zawsze rozstrzygną, o co chodzi i zmniejszą naturalny przecież lęk przed nieznanym, ale ta publikacja zachęca też do poznawania świata od innej strony. Zwykle mamy do czynienia z tym, co idealnie zbadane, rozczytane, pewne i funkcjonujące już w różnych podręcznikach czy w różnych historiach, w świadomości odbiorców i w świadomości całych społeczeństw. A tu mamy okazję do poznawania świata od drugiej strony, tej bardziej tajemniczej, bardziej może czasami mrocznej, nietypowej, niezwykłej, właśnie przez to, że pozbawionej oczywistych wyjaśnień i wymykającej się takiemu naukowemu poznaniu. Dla młodych odbiorców to może być nie lada gratka, to może być bardzo ciekawa odskocznia od typowych książek edukacyjnych, dlatego warto Tajemnice świata odczytywać i na ich podstawie, na podstawie tego tomu wyznaczać sobie własne obszary zainteresowań i własne punkty, które być może kiedyś uda się poznać. I w tym tygodniu to tyle opowieści o książkach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach. A ja zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka Mrówkacastu już za tydzień. Do usłyszenia.